Superbet Poland Darts Masters to polski stempel na mapie światowego darta. Już jutro, dwudziestego trzeciego maja, będziemy mieli okazję poznać kolejnego z naszych zawodników, który zakwalifikuje się do tego zaszczytnego turnieju. Ale zanim zaczniemy, chciałbym w pigułce przedstawić Wam gdzie, kiedy i o co gramy. Turniej Superbet Poland Darts Masters, czyli stawka tych kwalifikacji, odbędzie się czwartego oraz piątego lipca w PreZero Arenie w Gliwicach. Będzie to trzecia edycja. Pierwsza edycja miała miejsce w Warszawie, druga edycja miała miejsce w Gliwicach. Warszawską edycję zwyciężył Michael van Gerwen, pierwszą gliwicką zwyciężył Luke Littler. Jeśli chodzi o założenia samego turnieju, to jest to turniej pokazowy z cyklu Masters. Mamy w nim szesnastu zawodników, ośmiu zawodników z P D C oraz ośmiu zawodników lokalnych, którzy będą się z tymi najlepszymi na świecie mierzyć. Jeśli chodzi o darterskie gwiazdy, to P D C wystawia drużynę w składzie Luke Littler, Luke Humphries, Rob Cross, Stephen Bunting, Nathan Aspinall oraz Gerwyn Price i dwóch debiutantów, Chris Dobey oraz Jonny Clayton. Jeśli chodzi o zawodników lokalnych, to sześciu na ośmiu z nich posiada kartę P D C. Są to Karel Sedlaczek z Czech, Pero Ljubic z Chorwacji oraz nasi Tytus Kanik, Krzysztof Ratajski, Sebastian Białecki i Radek Szagański. Do tego dokładamy dwóch zawodników, którzy awansują z kwalifikacji lokalnych. Z kwalifikacji węgierskich będzie to Jehiliszki Giurka, a o ostatnie miejsce dokładnie jutro zawalczą zawodnicy z Polski. Jeśli chodzi o kwestie finansowe, to dla zwycięzcy turnieju głównego jest przygotowane dwadzieścia tysięcy funtów, a dla zawodników, którzy po prostu do tego turnieju zostali zaproszeni bądź się zakwalifikowali, przygotowane jest przynajmniej tysiąc dwieście pięćdziesiąt funtów. Ale żeby o te funty zawalczyć, to do turnieju trzeba się zakwalifikować. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku był to Łukasz Wacławski, a w dwa tysiące dwudziestym czwartym byli to Jacek Krupka oraz Sebastian Białecki. W tym roku dostępne jest tylko jedno miejsce kwalifikacyjne. Zagramy o nie w Tarnowie Podgórnym w hotelu pięćset dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Turniej rozgrywany jest w systemie Single K O w formacie Best of jedenaście, czyli do sześciu wygranych legów. Przez całą długość turnieju taki format będzie rozgrywany. Wpisowe wynosi osiemdziesiąt złotych, a uprawnieni do gry są tylko obywatele Polski powyżej szesnastego roku życia. Jeśli chodzi o nagrody, to zwycięzca dostaje zaproszenie do turnieju Superbet Poland Darts Masters. Drugie miejsce jest gratyfikowane refundacją wpisowego na Q-School w roku dwa tysiące dwudziestym szóstym, a miejsca od trzy do pięciu otrzymają nagrody rzeczowe od sponsora głównego turnieju, czyli Superbetu. A teraz część, na którą wszyscy czekaliście, a dokładniej to, kto według Paprocha zwycięży, kto według Paprocha ma największe szanse na to, żeby znaleźć się na wielkiej scenie P D C i jako piąty Polak reprezentować nasz kraj w Gliwicach na turnieju Superbet Poland Darts Masters. Zawodników, których widzę jako faworytów do tego, aby się zakwalifikować, podzieliłem na trzy kategorie. Pierwsza kategoria to faworyci i do tej kategorii wrzucam Mirka Grudzieckiego oraz Krzyśka Kciuka.
Zgodnie z założeniami i opiniami większości obserwatorów są to dwaj zawodnicy, którzy mają największe szanse. Mirek, aktualny mistrz Polski, Krzysiek, do niedawna posiadacz karty P D C. No, dwóch zawodników, którzy zarówno na turniejach Grand Prix, jak i na e, turniejach innej rangi w całej Polsce pokazują swój bardzo wysoki poziom. No i w zależności od drabinki sądzę, że mogą to być finaliści. Jeżeli trafią się odpowiednio późno, no to mam nadzieję na epicki finał, epicki pojedynek tych dwóch zawodników. No a jeżeli trafią się gdzieś wcześniej w drabince, to będzie to tak zwany przedwczesny finał. Drugą kategorię zawodników nazwałem grupa pościgowa i tutaj e, wrzucam zawodników, którzy w ostatnim czasie zarówno na turniejach Grand Prix, jak i na turniejach za granicą pokazywali się z bardzo dobrej strony, ale jednak ten poziom od Mirka i Krzyśka jest minimalnie niższy. W tej grupie znajdują się Jakub Janaszkiewicz, Sebastian Steyer, Łukasz Wacławski oraz Wojciech Bruliński. Łukasza Wacławskiego i Sebastiana Steyera widzieliśmy ostatnio na turnieju deblowym w Modusie. Łukasza Wacławskiego widzieliśmy również na turnieju singlowym i widzieliśmy poziom, który jest całkiem fajny, poziom, który jest bardzo równy i może to zapewnić fajny występ również w tych kwalifikacjach. Jeśli chodzi o Kubę Janaszkiewicza i Wojtka Brulińskiego, to oni pokazują się bardzo mocno w tym sezonie Grand Prix. Jeśli spojrzymy na tabelę ogólną Grand Prix, to są oni bardzo wysoko, mieli bardzo fajne wyniki i średnie osiemdziesiąt plus nie są dla nich pierwszyzną. Kuba Janaszkiewicz nawet na transmisji z jednego z Grand Prix w Tarnowie Podgórnym był w stanie wyciągnąć średnią powyżej stu, także wiemy, że obydwaj ci zawodnicy mają bardzo mocne papiery na to, żeby trochę w tej drabince zamieszać. I trzecia grupa, której daje sporą szansę na tak zwany atak z dystansu, są to Filip Bereza, Piotr Maciejczak i Dawid Robak. Jeśli chodzi o Filipa Berezę, no to już od dłuższego czasu na turniejach Grand Prix oraz na lokalnych turniejach w Warszawie pokazuje on fajny, wysoki i przede wszystkim równy poziom. Piotr Maciejczak i w Kielcach, i na Grand Prix też pokazywał nam się z bardzo mocnej strony, a Dawid Robak, jeśli śledzicie śląską Premier League, to widzicie, co tam Dawid wyczynia i mam nadzieję, że będzie w stanie przenieść to również na kwalifikacje do Poland Darts Masters. Oczywiście nikomu innemu nie odbieram szans, po prostu są to nazwiska, które rzuciły mi się w oczy. Jacek Krupka nie był w gronie ścisłych faworytów ostatnich kwalifikacji, a to on znalazł się na scenie P D C, także wszystko jest możliwe, nawet mimo formatu, który w teorii powinien wykluczać niespodzianki. Tak więc jeśli chodzi o taką krótką zapowiedź, jeśli chodzi o taką pigułkę tego, co może nas czekać w piątek na kwalifikacjach do Superbet Poland Darts Masters, to chyba tyle. Dziękuję serdecznie za uwagę i oczywiście serdecznie zapraszam do hotelu pięćset Tarnowo Podgórne. Tam możecie zobaczyć, możecie śledzić, możecie również zagrać w tym turnieju i sprawdzić się na tle najlepszych zawodników w Polsce, a my w godzinach wieczornych będziemy wiedzieli, kto jest ostatnim zawodnikiem i kto domknie nam stawkę Superbet Poland Darts Masters. Widzimy się w Tarnowie, no i oczywiście widzimy się w Gliwicach.